Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem. Witaj, mistrzu. E, moi drodzy, e, dziś z mistrzem Jarosławem chcielibyśmy wam zaprezentować, czym systema różni się od innych systemów i sztuk walki. Na przykładzie jednego kopnięcia, jednej techniki, Uchi Mawashi Kage. Uchi Mawashi Kage wygląda tak, zobaczcie. I na podstawie tego jednego wymachu, dziękuję, wymachu, pokażemy wam, czym systema tak naprawdę różni się od innych sztuk walki. Zapraszam. I mamy coś takiego jak złapanie. Ktoś nas łapie. Moi drodzy, włóż rękę tu, nie łap tak, bo to nie judo. W judo nie ma uderzeń, można tak łapać. Tam, gdzie nie ma uderzeń, <laughs> można tak łapać. Ale jak są uderzenia, no właśnie, więc złap tu, złap za szmaty, jeśli to możliwe i spójrz. Zaczynasz technikę, a moi drodzy, wątroba, punkt witalny, czyli hop, o, mistrzu jak?
Dziękuję, że mnie trzyma.
Proszę bardzo, moi drodzy, i tu, spójrzcie, można dalej działać. Moi drodzy, spójrzcie, pokażemy z tej strony, zobaczcie, jest złapanie, wkładam rękę do środka, odgradzam głowę, klina klinem, odpycham do tyłu, czyli nie ciągnę na siebie, żebym się nie został przewrócony, lekko odpycham i moi drodzy, spójrzcie, noga wychodzi tu i kopię tu, o, tu, pokażemy to od tyłu, spójrzcie, o, hop.
Tak zwanego klina.
Jest to kopnięcie, które nie występuje w żadnym innym systemie bojowym czy sztukach walki. W Wing Chunie jest bodajże. Raz, hop, spójrzcie. Można również, hop, uderzyć to, spójrzcie, czyli spójrzcie, można również uderzyć low kick tu i trafia on idealnie na mięsień, zobaczcie, hop, raz. Moi drodzy, uderzenie to również, jak ktoś cię złapie, pcha cię do ściany, zobacz, hop, raz, dwa. A? Zobaczcie, jest złapanie, hop, raz, ściana, lekko wkręcam rękę i spójrzcie, hop, czyli hop, Jak, mistrzu?
Ładne podcięcie.
Ładne podcięcie. Moi drodzy,
Żartuję, czuję, czuję, oczywiście jest odczuwalne.
moi drodzy, zobaczcie. E, tak jak mówiłem, technika jest począwszy od Dashi Barai poprzez resztę. Czyli spójrzcie, noga ta jest z przodu. Z przodu tak się wydarzyło, tak się ułożyło. Zobaczcie. Zaczynam. Czyli jedna technika, spójrzcie. Raz, dwa, uwaga. Moi drodzy, ja tu muszę asekurować mistrza Jarosława, żeby się mu krzywda nie stała, bo jeszcze musi się przydać od czasu do czasu. Moi drodzy, spójrzcie. Ktoś złapał raz. Czyli wszystko zaczynamy od tej techniki. Ok, moi drodzy, i dla tych, którzy są na YouTube, oczywiście nic się nie zmienia. Jeśli przyszedłeś z Facebooka, witam Cię. Oczywiście wszystkich proszę o to, abyście dali łapeczkę, zalajkowali to, czyli dali łapeczkę, czyli zalajkowali. Oczywiście dali suba, dzwoneczek tam wcisnęli, żeby Wam się powiadomienia wyświetlały, ponieważ my filmy wrzucamy często, no a szkoda by było, gdybyś któryś film ominął, ponieważ ja często odwołuję się do filmów poprzednich, więc jeżeli interesuje Cię Twoje bezpieczeństwo, chciałbyś rozwinąć swoje umiejętności z zakresu e, samoobrony, no to dobrze będzie, jak będziesz na bieżąco. Jedziemy dalej. Moi drodzy, e, idzie uderzenie, spójrzcie. Odbijam i teraz ta technika, zobaczcie, po wychyleniu głowy do tyłu staje się techniką zakazaną, ponieważ jest uderzenie w potylicę. Oczywiście, moi drodzy, nie zaprezentujemy Wam, dlatego że jak mawia jeden pewien znany mistrz, uderzenie w potylicę jest uderzeniem definitywnym. Definitywnym. I w sumie ma dużo racji, dlatego że uszkodzenie podstawy czaszki no, może skutkować tym, że tego się już nie naprawi. Więc spójrzcie, hop, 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 raz i teraz spójrzcie. Tego nie ma w innych stylach. Hop, zobaczcie, hop, jest uderzenie w tył głowy. Dynamicznie, hop, hop, raz. Oczywiście nie pokażę Wam tego całkowicie, ponieważ nie ma, nie ma też żadnego kasku, żadnego ochraniacza, który chroniłby tył głowy, a zobaczcie, ten tył głowy jest dosyć odsłonięty. Dopóki walczymy z przodu, to on jest zasłonięty, ale w momencie, kiedy uda mi się wejść, spójrzcie, tu i odsłonić tylną linię, to to uderzenie, o, widzicie, o, Może spowodować trwałe uszkodzenie, więc o tym też pamiętajcie. Moi drodzy, Systema Combat to nie sztuka walki, to system bojowy. System bojowy służy do wyeliminowania napastnika z pola walki. Więc nie dziwcie się temu, że są tu techniki kończące, bo to jest systema. Oczywiście wersja sportowa systemy też jest, ale tu prezentujemy wersję bojową. I w wersji bojowej, jak jest złapanie, tak, przekładam rękę, uderzam raz, pamiętacie? Punkt witalny, raz i uwaga, wychodząc, dwa. Nie sposób tego zaprezentować dynamicznie. Patrzcie, raz i dwa, kopnięcie. Bardzo proste, bardzo łatwe. Raz, wychylam, bum. I tu już wystarczy tyle. Moi, do... o! Moi drodzy, widzieliście? Widzieliście, jak mistrz Jarosław wstał? Mistrz Jarosław, ja cię jeszcze raz... O...
Wsta- Stałem z drugiej strony.
Ja cię jeszcze raz, mistrzu, obalę, bo, bo musisz pokazać to, <laughs> to, to wstanie. Zobaczcie, moi drodzy. Raz uderzenie, dwa, poszedł. Mistrzu, pokaż, jak wstajesz. No, moi drodzy, wstawanie to też bardzo ważna sprawa.
Tylko pytanie, czemu odwróciłem się tyłem?
No właśnie nie wiem, no to, to, był, to był błąd, ale to było takie chwilowe, no ale samo, to nieważne, że się odwróciłeś tyłem. Słuchaj, ważne, że ładnie wyglądało.
Ja, ja, ja już w kierunku do uciekania.
Będziemy, <laughs> będziemy robić tak jak pewien mistrz, który robi techniki tylko po to, żeby ładnie wyglądały. O, no. Także moi drodzy, Systema Combat to nie są techniki, które ładnie wyglądają, no bo gdzież ta technika ładnie wygląda, ale jak sami widzieliście, jest ona skuteczna. Dzięki, mistrzu Jarosławie.
Dzięki.
Oczywiście, moi drodzy, pamiętajcie o tym, żeby dać tego suba, żeby pokazać koledze ten film, udostępnić go gdzieś, bo to nam naprawdę bardzo, ale to bardzo pomaga. Także dzięki, moi drodzy, fajnie, że jesteście. No i co? Do zobaczenia!